Dzień dobry, witam. Nazywam się Warężak Zbigniew. W latach siedemdziesiątych byłem kwatermistrzem na stanicach harcerskich, nieobozowych akcji letnich. No, do wiadomo, do, do zadań kwatermistrza należało zaopatrzenie głównie, no i dbanie o ten obóz, sprawy techniczne. No, z zaopatrzeniem, jak wiemy, ci ludzie, którzy w latach siedemdziesiątych to przeżyli i pamiętają, no był problem ogólny, no, no brakowało wszystkiego. Trzeba było to w jakiś sposób organizować. No, jedną taką śmieszną sprawą, która pozostaje nam do dzisiaj w pamięci i, i wszyscy to pamiętają, że zawsze kwatermistrz mówił, że on, słuchajcie, jakie jedzenie jest, takie jest, ale ta kaszanka to zawsze słynna musi być, no i to do dzisiaj pozostało w pamięci, no i wszyscy to wspominają. No niemniej, no była współpraca z wojskiem, głównie nam oni pomagali, no, no ta grochówa to była, ale ta kaszanka pozostała <laughs> jak w pamięci wszystkich, że to do dzisiaj się odchwaliło i, i to jest taki, taki status tego, <laughs> prawda, wyżywienia. No tak źle to nie było, ale no były problemy, naprawdę. Jedno jest najważniejsze, że słuchajcie, że ci ludzie, którzy trafili do harcerstwa, oni nie trafili na ulicę. To są ludzie wychowani w jakiejś dyscyplinie, no i, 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 i z tym szacunkiem pełnym dla, dla społeczeństwa, dla, dla, dla życia w ogóle. Porządni ludzie zyskali tutaj, prawda, pełny szacunek i, i, i należy za to chwalić. No. No i przede wszystkim no, chcieliśmy podziękować za, za te wszystkie akcje, które, które były organizowane tym ludziom, których już w tej chwili wielu odeszło, a ci, co są, no, pamiętają to, no i wspominają mile i, i zawsze będą to pamiętać, że nie były to lata dla nas przynajmniej stracone. Dziękuję.